Kiedy dowiedziałem się, że powstał spin-off Wiedźmina, który jest podobno tak zły, że Netflix chce go ukryć przed światem, to wiedziałem, że chcę go obejrzeć. Chodzi o produkcję Szczury, która opowiada, uwaga, o szczurach z Wiedźmina. O szczurach jeszcze przed dołączeniem do nich Ciri, zaznaczmy. Ja zaznaczę jeszcze dodatkowo, że szczury są dla mnie absolutnie najgorszym elementem całego czwartego sezonu Wiedźmina, jako wątek, jako postaci. I o tym mówiłem w swojej niedawnej recenzji, giga recenzji Wiedźmina 4, którą znajdziesz w opisie pod tym filmem. No więc okazało się, że powstał miniserial, o który nikt nie prosił. Miniserial w trakcie zdjęć został przerwany przez Netflixa, bo uznali, że to jest zbyt słabe. Jakby fani rzeczywiście kurwa czekali na spin-off o szczurach. I nie było wiadomo, co się z tym stanie. I nagle niespodzianka. Jeżeli obejrzysz cały sezon Wiedźmina, czwarty, to na koniec może, nieśmiało, Netflix zarekomenduje ci film zatytułowany Szczury, który trwa godzinę i 22 minuty. Film, który zmontowano z miniserialu, o który nikt nie prosił, o bohaterach, na których nikt nie czekał. A to jest moja recenzja spoilerowa rzeczonego filmu Szczury, który wbił mnie w ziemię i do którego podchodziłem z nastawieniem, to po prostu nie może wyjść. A partnerem kanału jest platforma XTB, gdzie właśnie pracują moje pieniądze. Jeżeli chcesz, żeby pracowały tam także twoje, to zarejestruj się z kodem schemat i poznaj podstawy inwestowania. No to jedziemy. Netflix prezentuje. Uwaga! Specjał Netflixa! Om nom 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 nom, to nie może nie wyjść. I co się dzieje na początku? Co to w ogóle się dzieje? Mamy Ciri? I mamy mojego kochanego Leo Bonharta? Okej, to jest ciekawe. W sensie nie dostajemy szczurów, dostajemy scenę, która, no, jeżeli nie widzieliście Wiedźmina sezonu czwartego, to przepraszam, że wam to spoiluję, ale po tym jak Leo Bonhart wyrżnął szczury i schwytał Ciri, czyli de facto przechodzimy jakby kawałek dalej fabularnie niż to, czym skończył się sezon czwarty. No i nie tylko dostajemy więcej cudownego Leo Bonharta w wykonaniu Sharlto Copleya, co już jest dla mnie dużym plusem. Otóż serial o szczurach zaczyna się od ukazania odciętych głów szczurów. Absolute Cinema. No, za nie mówiłem. Naprawdę to robi wrażenie. W sensie opowiedzieć, znaczy to trzeba mieć jaja. Trzeba mieć jaja z żelaza, żeby opowiedzieć historię szczurów, ale zaczynamy od ich odciętych głów. Po czym oczywiście cofamy się w czasie i widzimy historię szczurów jeszcze przed dołączeniem do nich Ciri. I muszę wam powiedzieć, że to wejście szczurów... Co tu się dzieje? Dlaczego czwarty sezon Wiedźmina i wszystkie segmenty ze szczurami, które pewnie składają się łącznie na jakieś 2 godziny materiału, nie miały tak cool momentu z nimi? Takiego wejścia, że kurwa leci polska muzyka i te szczury wchodzą, jakby miały, nie wiem, siury do kolan, no coś po prostu wspaniałego. I nie wiem, jak to możliwe, ale nagle wszystkie te szczury, które tak irytowały mnie w w serialowym Wiedźminie, tutaj grają lepiej, są bardziej wyraziści, mają jakiś charakter, od razu w ogóle po prostu lepiej wyglądają. Po czym pojawia się Dolph Lundgren, który gra Wiedźmina zapijaczonego. Ja nawet nie żartuję. Dolph Lundgren gra Wiedźmina pijaka, który nie może ustać na nogach i na arenie próbuje walczyć z gościem przebranym za Dopplera, który ma tak złą charakteryzację, że ludzie w trakcie krzyczą: ej, przecież to nawet nie jest Doppler. Dolph Lundgren. Jakby you had my curiosity, now you have my attention. Obserwujemy akcję rabunkową przeprowadzoną przez szczury właśnie w trakcie tego pojedynku na arenie, która jest przemyślana, zrealizowana i zmontowana lepiej niż cokolwiek, co szczury robiły w czwartym sezonie Wiedźmina, naprawdę. Do tego w trakcie akcji pojawia się wątek niejakiej Juniper i okazuje się, że Mistle ma jakieś zwidy z przeszłości powidoki. Po akcji widzimy bohaterów, którzy, no ich relacja jest ciekawsza niż była w serialu. Jak już mówiłem, oni jakoś, wreszcie ich możesz zapamiętać. Do tego każdy z nich ma jakąś przeszłość, powód, dla którego dołączyli do szczurów. Mimo że film nie poświęca każdemu z nich wystarczająco uwagi, to każdy z nich ma moment, żeby błysnąć, a część z nich nawet ma jakąś przeszłość, nawet ma jakieś relacje miłosne, tak jak, i nie wierzę, że ja to zapamiętałem, Giz i Iskra. Ja nie byłem w stanie zapamiętać ich imion i nazwisk, znaczy oni nie mieli nazwisk, ja nie byłem w stanie zapamiętać ich imion w książkach, a tutaj jestem w stanie. Proszę bardzo, ten Tęgi to Asse, Riff to jest ta dziewczyna niska, tu jest Kaylee i ja naprawdę pozapamiętywałem ich imiona. Jest Giz, który jest tak naprawdę liderem bandy de facto. Do tego Mistle opowiada historię Juniper, która ją prześladuje, która przypomina Kill Billa. Juniper była jej kochanką, to była zakazana miłość, a Mistle miała wyjść za szlachcica, ale dzień przed ślubem niejaki zabijaka i najemnik Bert Brigden dokonał rzezi. Bert Brigden zabił jej męża, pomordował całą jego rodzinę i na jej oczach zakatował jej ukochaną.
I see her everywhere now.
Nawet jeżeli nie jest to jakaś specjalnie oryginalna historia, to sposób, w jaki to zostało przedstawione, kurwa, ja miałem takie wrażenie, jakbym czytał opowiadanie wiedźmińskie, albo miałem takie wrażenie, jakbym oglądał questa w Wiedźminie 3 i jakiś NPC opowiada mi swoją tragiczną historię na zasadzie, nie wiem, Olgierd von Everec. Nagle też Mistle stała się ciekawszą postacią. Ja trochę rozumiem, czemu ona na przykład przywiązuje się do Ciri. Tutaj też lepiej to jest wyjaśnione, dlaczego właściwie sparaliżowało ją podczas pierwszej akcji, którą oglądamy. No i każdy z bohaterów ma coś, co w nich siedzi. To jest właśnie fajne. Nie widzimy tego w przypadku wszystkich bohaterów. Mistle jest tylko tego uosobieniem, ale każdy z nich zgadza się, że wszyscy ludzie, którzy zrobili im jakąś krzywdę, którzy sprawili, że oni znaleźli się w tej hanzie szczurów, znajdą się w jednym miejscu.
I tym jednym miejscem, i to jest zlecenie, które przyjmują, i miejscem, w którym też będzie rzeczony Bert Brigden, na którym Mistle chciałaby się zemścić, będzie, uwaga, arena należąca do bardzo bogatego kupca Dominika Huvenagla. I teraz wow, ponieważ to jest wprost połączenie tego z historią zawartą w czwartym tomie sagi wiedźmińskiej zatytułowanym Wieża Jaskółki. Nie chcę zdradzać, co tam się będzie działo, ale Dominik Huvenagel wróci. Tam również pojawi się Leo Benhart. Może ktoś się pojawi, kogo znacie? I to zaczyna ciekawie łączyć się z tym, dlaczego Leo Benhart już znał w czwartym sezonie Wiedźmina szczury. No więc planem naszych bohaterów jest ograbić najbogatszych, którzy pojawią się na tej arenie, oglądać igrzyska, a przy okazji się zemścić. I tu zaczyna się zajebisty heist movie. Tak, heist movie w świecie Wiedźmina. Oglądamy to, jak bohaterowie robią rekonesans, rozpoznają temat, kombinują, kminią i świetnie to jest nakręcone, naprawdę. W rozumieniu o niebo lepiej niż wszystko, co... Znaczy nie wszystko, ale wszystko, co ze szczurami w sezonie czwartym Wiedźmina. I też bohaterowie tutaj właśnie mogą błysnąć. Poznajemy ich charaktery, poznajemy ich humor, poznajemy ich jakieś takie maniery i manieryzmy. Dowiadują się też, że tam z miejsca na arenie, gdzie będą chcieli dokonać grabieży, jest potwór, którego wprowadzenie jest legitnie przerażające.
So let's go.
No nareszcie przerażający potwór w Wiedźminie. Widzimy tylko jego sylwetkę, słyszymy jego skrzeczenie, widzimy, że to jest jakiś mutant, połączenie człowieka i potwora. No więc skoro bohaterowie wiedzą, że tam będzie potwór, kombinują, co zrobić. I najlepiej zatrudnić Wiedźmina, a przecież my już Wiedźmina wcześniej widzieliśmy. To był nieszczęsny pijak, alkoholik i niedorajda, grany przez Dolpha Lundgrena. I tu wchodzi Brehen, który jest absolutnie cudowną postacią. Mamy wyjętego wprost z kart książek Sapkowskiego zmęczonego życiem Wiedźmina. Brehen jest zmęczony, zapijaczony, powolny i pozornie ma wyjebane. Ale już od początku widać, że coś więcej ukrywa. I tu wchodzi potężny reveal, który mnie <laughs> zachwycił. Iskra widzi w nim coś, a historię jakiejś księżniczki, której nie uratował. Okazuje się, że chodzi o dokładnie to zlecenie, które było w pierwszym opowiadaniu wiedźmińskim Strzyga. I w tym opowiadaniu wiedźmińskim była mowa o dwóch innych wiedźminach, którzy podjęli próbę odczarowania córki króla Foltesta, czyli księżniczki z formy strzygi. I była mowa o dwóch wiedźminach. Jeden zginął, a jeden uciekł z pieniędzmi. No więc Brehen jest tym wiedźminem, który uciekł z pieniędzmi. I widać, że zżera go poczucie wstydu i wyrzutów sumienia. Znaczy jest to genialne. Jest to po prostu genialne. Taki tak zwany tie-in, takie powiązanie powinno się robić, kiedy robi się jakąś, nawet nie adaptację, tylko po prostu historię osadzoną w świecie Wiedźmina. I do tego bardzo ciekawą rzecz ma jeszcze do powiedzenia Brehen, bo jest ze szkoły kota, jak się okazuje.
Geralt of Rivia, he saved her.
That's not how it went down. And there White Wolves a cunt.
Tu następuje absolutnie najlepszy fragment filmu, gdzie bohaterowie się po prostu docierają z nowym członkiem drużyny, jakim jest Brehen. Brehen jest jak, no nie wiem, Ivo Drago z Rockiego, który naprawdę przećpał i przepił większość życia po przegranej. Jest tak nieudolny, że nie pamięta już, z jakich składników wyrabiało się eliksiry wiedźmińskie. Autentycznie po prostu kręci się i próbuje <laughs> znaleźć składniki, ale w sumie nie wie, co zrobić. Mamy sekwencję naprawdę super scen tego robienia mini-questów do tego, żeby w zasadzie jakkolwiek przygotować się do skoku. Mamy Brehena, który traci cierpliwość na każdym kroku i widać, jak bardzo nie pasuje do reszty szczurów. I dochodzi do kolejnego kluczowego objawienia w zasadzie, bo ja jestem zaskoczony, jak ten film znakomicie prowadzi narrację, jeżeli chodzi o tempo, jeżeli chodzi o budowanie dramaturgii i ciągłe podbijanie ciekawości widza. A mianowicie dowiadujemy się więcej o samym Brehenie. Jego historia wcale nie różni się tak bardzo od historii Mistle. A w ogóle Dolph Lundgren go fantastycznie gra. W każdym razie mówi o tym, że szkolił się w szkole kota, gdzie bardzo izolowano Wiedźminów. Uważano po prostu, że każda relacja jest słabością, jest przeszkodą i każdy Wiedźmin powinien być samotny. I tak też się wychował i w związku z tym od zawsze buzowało w nim bardzo dużo frustracji, bo tak po prostu skonstruowany był ten trening szkoły kota. I pewnego razu trafił na Wiedźmina, który był ze szkoły Białego Wilka. Nie, przepraszam, nie Białego Wilka. Biały Wilk jest jeden. Ze szkoły Wilka. Tym Wiedźminem był niejaki Remus, który stał się przyjacielem naszego Brehena. Zazdrościł w zasadzie tego, że Remus tak łatwo dogadywał się z innymi. Uratował Brehenowi życie. Zaczęli razem podróżować i zaczęli dzielić się ze sobą zleceniami, opiekując się ze sobą nawzajem. Opiekując się sobą nawzajem. Co jest taką nie wprost sugestią i to zostaje niedopowiedziane. Może tak, może nie, ale że łączyło ich również coś romantycznego, Brehena i Remusa, a jednocześnie po prostu może była to tylko czysta platoniczna męska przyjaźń, której tak bardzo Brehenowi właśnie ze względu na to, z jakim doświadczeniem ze szkoły kota wyszedł, brakowało. Brehen mówi więc, że przyjęli zlecenie na strzygę, a Foltest zdecydował się zapłacić im nawet podwójnie, ale zapłacił za to Remus swoim życiem. I to złamało Brehena. Wziął pieniądze, uciekł i pozostał z ogromnym wstydem i do tego ogromną pustką, bo po prostu kosztowało to życie jego najbliższego przyjaciela, cholera wie, może i partnera. Zachłanność zniszczyła jego przyjaźń i zabiła jego braciola. I to jest kapitalne. Znaczy, to jest jeszcze tak fajne uzupełnienie tej historii ze strzygą, że prezentuje Brehena nie po prostu jako tchórza albo wypalonego wiedźmina, tylko jako kogoś, kto popełnił ogromny błąd i stracił kogoś bliskiego, tak jak Mistle straciła Juniper. Więc jest nawet podobieństwo między tymi bohaterami, więc to zaczyna tworzyć między nimi więź. I to zrzucenie tego z piersi Brehena sprawia, że on zaczyna wreszcie odżywać, trzeźwieje i zaczyna dogadywać się z bohaterami. Zajebiste. Mamy całą zajebistą sekwencję w stylu Rockiego albo Karate Kid, którą zaraz zobaczycie.
Czy to jest tak dobre na tak wielu poziomach, że z jednej strony on ich szkoli w fechtunku, szkoli ich w alchemii, z drugiej strony oni pomagają mu odzyskać równowagę, otrzeźwieć też. Widzimy Wiedźmina, który na nowo odnajduje drogę wiedźmińską i poczucie jakiegoś sensu. To jest tak klasyczne. To jest klasyczna baśń, ale tak zajebiście zrobiona, że ja momentami miałem wrażenie, że ja właśnie czytam jakieś opowiadanie wiedźmińskie, bo to mogłoby być opowiadanie wiedźmińskie właśnie z perspektywy Wiedźmina Brehena, który jako Wiedźmin, jako postać jest po prostu świetny, jest najciekawszym Wiedźminem nowym wprowadzonym do świata Wiedźmina od czasu Prestona Holta z Rozdroża Kruków, czyli już pióra samego Sapkowskiego. Nie tylko przyjemnie się ogląda, jak oni już wszyscy są dograni i Brehen staje się tak naprawdę częścią szczurów. Są nawet te piękne momenty prawdziwego serducha, gdzie Brehen daje jakieś lekcje życiowe. Zwraca się do Gizy i mówi: chłopie, jesteś liderem, tak, ale wiesz, tu jest dziewczyna, która cię kocha, to jest Iskra. Giz mówi: no tak, ale no ja muszę zadbać o to, żeby wszystko jutro wypaliło. Na co Brehen mówi:
You know, you want to be in control, but trust me when I say that tomorrow doesn't give a fuck about today's plans. So go dance with a girl.
no ja po prostu rozkładam ręce, jak to jest dobrze napisane. Proste, ale skuteczne. Facet stracił kogoś bliskiego i do dzisiaj nie może dojść do siebie. I widzi chłopaka, który nie dopuszcza do siebie myśli, że wszystko się może jutro spierdolić. I już na zawsze będzie żałował tego, że nie okazał miłości tej osobie, której mu na nim zależało. To jest, raz jeszcze, to jest banalne, ale to jest ponadczasowe. Co i w ogóle jeszcze muszę powiedzieć, Dolph Lundgren, no nie mogę powiedzieć, że daje tutaj rolę życia, ale jaki to jest doskonały wybór do tej roli. Co ja bym dał, żebym zobaczył cały spin-off poświęcony właśnie postaci Brehena. I wiecie co? Ja też w tym filmie naprawdę widzę szczury jako rodzinę. Coś, co bardzo serial nam próbował wmówić, że to jest rodzina dla Ciri. Nie, nie, nie. Tutaj widać tę rodzinę. Tutaj widać, jak oni są ze sobą zgrani i jak włączają nową osobę do tej rodziny. No to jest tak ciepłe, tak piękne, no sorry, no zachwycam się, bo może po prostu chcę się zachwycać po tym czwartym sezonie Wiedźmina i tym bardziej, że jestem tak cholernie zaskoczony tym, co dostałem w przypadku tego filmu. Ale dochodzi już do właściwej akcji, czyli zaczyna się egzekucja planu. Ja tak w ogóle patrząc na scenografię w tym filmie i patrząc na jakość produkcji, nie dowierzam, że każdy odcinek serialu Wiedźmin miał 27 milionów dolarów budżetu. Ten film miał nieco ponad 20 milionów. I oni zachowali ten poziom, który ma serial, albo nawet w niektórych punktach, szczególnie jeżeli chodzi o kostiumy. Może zrobili to nawet lepiej. Ale na imprezie pojawia się czynnik X, o którym chyba zapomnieliśmy, czyli właśnie zajebisty Leo Bonhart. I na tym etapie już wiemy, że coś po prostu pierdolnie, biorąc pod uwagę zaszłości, które znamy z serialu. Bohaterowie schodzą pod arenę i Wiedźmin musi skonfrontować się z nie jałówka, jałowiec, nie jałowiec, kurwa, jaki jałowiec? Jałowianka. Nie wiem, jałowianka brzmi jak nazwa, kurwa, wody mineralnej.
Hybryda. W każdym razie walka może nie jest jakoś bardzo ekscytująca, biorąc pod uwagę choreografię, lepiej to jest zrobione w przypadku serialu, ale jest potężny reveal, który jest szokujący i też jest kolejny raz dowodem na kunszt pisarski. Wreszcie widzimy hybrydę, jałowiankę w pełnej okazałości, walkę z nią Brehena, która, tak jak mówię, może nie jest tak dobra jak walki w serialu, ale jest wystarczająco ekscytująca i dostajemy wielki reveal. O, ale dobre to! Tak, to jest Juniper. Ona nie została zabita, ona została przez Bregena, czy jak on tam ma, zmieniona w monstrum. I robi się jeszcze lepiej, bo Mistle oczywiście nie chce jej zabijać, tylko chce ją odczarować. I to jest szansa, żeby Brehen naprawił swój błąd z przeszłości, kiedy nie udało mu się odczarować strzygi. Co za piękna klamra kompozycyjna! I już to ma się wydarzyć, mają cały plan przygotowany, po czym pojawia się czynnik X. Oczywiście, że tak. Leo Bonhart psuje całą imprezę i w sumie jest odpowiedź, dlaczego ten gość, mam na myśli Bonhart, nosi także medalion szkoły kota. W sensie nosi go już w serialu, jak się przyjrzycie. I to nie jest pierwszy raz, kiedy zabija Wiedźmina. Mamy dwie równoległe walki, bo jednocześnie Brehena z Leo Bonhartem, a z drugiej strony hybrydy z resztą bohaterów. Zresztą świetnie zrobiona jest ta hybryda, naprawdę. Jałowianka, najlepsza woda. Udaje się zemścić za Juniper, ale wszyscy wiedzą, że po prostu nie da się jej uratować na tym etapie. Mistle musi pogodzić się z przeszłością, a Brehen po prostu poświęca się, oddalając szczury razem z łupem i biorąc na siebie Bonharta. Znaczy jest to naprawdę epicki, piękny i poetycki koniec Wiedźmina, chociaż chciałbym, żeby przeżył. I raz jeszcze uważam, że to spokojnie mogło być opowiadanie wiedźmińskie. Jakby Sapek chciał napisać jeszcze jedno opowiadanie wiedźmińskie, ale tym razem o innym Wiedźminie, to ma gotowca, bo Brehen jest gotowcem i cała ta historia, gdyby była bardziej z jego perspektywy, pasowałaby na opowiadanie wiedźmińskie. Albo Quest w Wiedźminie 4. Ginie, poświęca się, bohaterowie zostają sami, chociaż nie wiedzą, że wydali na siebie wyrok śmierci, to jest wyjątkowo ponurym zakończeniem, ale ta jedna krótka scena z Riff w jej grze aktorskiej ma w sobie więcej serca niż dowolna z nią scena i z dowolnym innym szczurem w całym serialu Wiedźmin, sezon 4.
We couldn't spend it all even if we fucking tried. And look at you all, sitting here crying like a bunch of fucking babies. <laughs>
No kurwa, aż się po prostu wzruszyłem, no. To jest tak pięknie oddaje charakter tej postaci, bo ona jest taka zawsze optymistyczna, pojechana, wciąga ten fisstech. To jest mechanizm obronny, gdzie ona po prostu próbuje sobie wmówić, że wszystko jest okej, zobaczcie, ile kasy mamy, ale buzują w niej te emocje po stracie Brehena. No kurwa, co za w ogóle piękny akcent na koniec. Bohaterowie na koniec wznoszą toast za Brehena, za Juniper. No, No tak, no to po prostu działa emocjonalnie. A na koniec i tak widzimy coś szalenie ponurego, czyli Leo Bonharta, który zrywa medalion z martwego Brehena i wie, że jeszcze spotka szczury. I to jest koniec. To jest koniec filmu Szczury, który trwa godzinę 22 minuty, a ja jestem kurwa powalony. Na kolana. To jest największe dla mnie zaskoczenie roku. Ja powiedziałem na początku, specjalnie bejtując, że ja podchodziłem do tego filmu z przekonaniem, że to jest 1 na 10. To jest gówno. To będzie na pewno dno, ściek, bo szczury były tak fatalne w serialu. I dostałem produkcję, którą uważam za najlepszą produkcję wiedźmińską, jaką do tej pory dał nam Netflix. Nie przesadzam, nie żartuję. To jest moje zdanie i będę się go trzymał. Jestem zaskoczony. Ocena 8,5 na 10. To jest bardzo wysoka ocena. To szczury okazały się lepsze od czwartego sezonu Wiedźmina, a takie Syreny z głębin, czy nawet Zmora Wilka, które oceniłbym, nie wiem, 7 na 10 Zmorę Wilka, a no tam fatalne były te Syreny z głębin, to nawet podjazdu nie mają do tego. I wiecie, dochodzę do wniosku, że są dwie ważne rzeczy i dwie ważne lekcje. Pierwsza jest taka, że zwięzłość w opowiadaniu takiej wiedźmińskiej historii ma znaczenie, bo kiedy dano więcej przestrzeni szczurom w sezonie czwartym Wiedźmina i przeplatano to innymi ciekawszymi historiami, to oni wręcz nie tylko rozpływali się w toku narracji, oni byli wręcz irytujący dla nas. A okazuje się, że tu można było napisać dobrą historię z nimi, nie przecinać jej niczym innym, tylko zachować spójność i płynność. I nagle wychodzi z tego fajna historia. Co każe sądzić, a może my nie powinniśmy dostawać serialu Wiedźmin, może my powinniśmy dostawać po 2,5 godzinne filmy. Ja wiem, że to się nie opłaca Netflixowi, biorąc pod uwagę, że oni muszą naprodukować kontentu, ale nawet ścięcie ilości epizodów do 4 albo 5 pokazuje, że z tego można wycisnąć lepszy serial. Plus, tak jak zawsze powtarzam i mówiłem w swojej recenzji czwartego sezonu Wiedźmina, jeżeli zmieścisz niektóre wątki jako osobny odcinek poświęcony retrospekcji na przykład, tak mogło być z Yennefer albo ze szczurami, to masz większą spójność i większą zwięzłość i mniej przeszkadza ci wplatanie w to innych wątków, a ten wątek mniej przeszkadza ci w oglądaniu innych. I druga rzecz, o której myślę, poza tym, że po prostu można zrobić godzinny film albo godzinny odcinek zamiast robić taką przeplatankę, taką lasagne, czy tam sandwich, <laughs> to jest to, że zobaczcie, jakie historie można opowiedzieć, kiedy nie jest się uwiązanym adaptacją prozy Sapkowskiego. Można. Do tej pory Zmora Wilka coś takiego robiła. Okej, Rodowód krwi był fatalny, ale to wciąż pokazuje, jaki jest potencjał. Kiedy weźmiesz jakieś postaci, które wydają się może aż tak nieciekawe i nadasz im charakteru, dając im osobną przygodę, nie musząc gadać cały czas o przeznaczeniu i do tego inteligentnie łącząc to ze światem Wiedźmina i z tym, co znamy z historii wiedźmińskiej, jak na przykład połączenie ze strzygą w tym przypadku, jak na przykład to, że szczury w końcu pojawią się w historii Ciri.
Więc myślę, że są tu jakieś lekcje i chętnie usłyszę od was, co wy więcej o tym myślicie. Ja tylko naprawdę polecam wam, obejrzyjcie to w całości. Ja wiem, że to streściłem, ale warto, warto i warto promować ten film. I może właśnie na korzyść jego jest to, że zrobiono z miniserialu właśnie film. To wracam do tego punktu pierwszego, czyli to, że to jest dość takie zwięzłe, ale tym bardziej warto promować to, bo może to jest jakiś sygnał też dla Netflixa, czego by oczekiwali fani. Ja na pewno jestem ukontentowany. Będę jeszcze o tym więcej mówił na live'ie, który zaraz nadejdzie. Z wami rozmawiał także o tej produkcji w kontekście sezonu czwartego Wiedźmina. To by było na tyle. Czekam na wasze komentarze. Jeżeli macie ochotę, możecie wesprzeć bez schematu na Patronite w zamian za fajne plakaty, w tym wiedźmiński. No i oczywiście sprawdźcie inne materiały, jak na przykład moją recenzję czwartego sezonu Wiedźmina. Wpadnijcie na live, a partnerem kanału jest platforma XTB, miejsce, gdzie mogą pracować twoje pieniądze. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak inwestować i nabrać wiedzy, to zarejestruj się z kodem schemat.